Biblia to niezwykła księga. Fascynuje ludzkość od tysięcy lat. Biblia składa się ze Starego i Nowego Testamentu. Stary Testament powstawał bardzo długo, przed, przez kilkaset lat i ma wielu autorów. Spisywany był na zwojach pergaminu, które traktowano ze szczególną czcią, gdyż na tych zwojach spisywane były słowa samego Boga. Stary Testament powstawał od dwunastego do drugiego wieku przed narodzinami Chrystusa. Niektórzy bibliści, tak nazywają się badacze Biblii, twierdzą, że pierwsze księgi Starego Testamentu powstawały jeszcze dawniej, w piętnastym wieku przed naszą erą. Nie wszystkie zwoje pergaminów spisywanych przez wieki znalazły się w Starym Testamencie. Zostały one wybrane według kanonu, to znaczy znalazły się w nim pisma uznane za natchnione, które powstały z inspiracji samego Boga. Stary Testament dzieli się na księgi prawa, wśród których jest Pięcioksiąg Mojżesza, zwany też Torą. To najważniejsza część Biblii dla wyznawców judaizmu. Głównym tematem Tory jest historia przymierza pomiędzy Bogiem a narodem Izraela. Tu jest opis powstawania świata, historia Abrahama i wyjścia Żydów z Egiptu z Mojżeszem. Kolejne księgi Starego Testamentu to księgi proroków Jozuego, Samuela, Izajasza, Jeremiasza, Ezechiela, Jonasza i innych. Te księgi zaliczane są do profetycznych. W nich zawarte są proroctwa, które Bóg przekazywał wiernym. Księgi mądrościowe to między innymi psalmy, przysłowia, Księga Hioba, Pieśń nad Piesniami, Lamentacje, Księga Koheleta czy Daniela. Pisma Starego Testamentu są bardzo zróżnicowane pod względem formy literackiej. Występują w nich wszystkie rodzaje, a więc liryka, epika i dramat. Odnajdziemy tu pieśni, poematy, kazania, modlitwy, hymny, przysłowia. Są też teksty o charakterze prawniczym. Stary Testament w sumie zawiera czterdzieści sześć ksiąg. Nowy Testament znacznie różni się od Starego Testamentu. Powstawał nie kilkaset lat, lecz kilkadziesiąt. W przeciwieństwie do Starego Testamentu znamy autorów poszczególnych jego części. Jest też znacznie krótszy. Opisuje wydarzenia związane z Jezusem Chrystusem, Jego życiem, nauczaniem. Opisuje dokonywane przez Jezusa cudowne uzdrowienia oraz Jego męczeńską śmierć i zmartwychwstanie. Apostołowie posłuszni poleceniu Jezusa przekazywali Ewangelię, czyli dobrą nowinę, początkowo ustnie. Uczniowie Jezusa byli świadkami działalności mesjańskiej Syna Bożego, słuchali Jego nauk, widzieli cuda, jakie czynił. Nowy Testament ma dla chrześcijan znaczenie podstawowe.
Ta część Biblii jest świadectwem narodzin nowej religii, chrześcijaństwa. Stary Testament także jest w kanonie ksiąg świętych obowiązujących chrześcijan. Dla wyznawców judaizmu tylko Tora jest pismem natchnionym przez Boga. Nie uznają oni Nowego Testamentu za Pisma Święte. Nowy Testament składa się z czterech Ewangelii, dziejów apostolskich, listów, a kończy się Apokalipsą. W sumie Nowy Testament składa się z dwudziestu siedmiu ksiąg. Autorem pierwszej Ewangelii jest Mateusz, jeden z dwunastu apostołów. Był on naocznym świadkiem wydarzeń, które opisuje. Mateusz rozpoczyna swoją Ewangelię od prezentacji rodowodu Jezusa, rozpoczynając od Abrahama, ojca Izaaka, kończąc na Józefie, mężu Maryi. Szczegółowo opisuje Mateusz zwiastowanie Panny Maryi i narodziny dzieciątka w Betlejem. Potem ucieczkę z Egiptu Józefa i Maryi z Jezusem. Poznajemy z kart tej Ewangelii dziesiątki uzdrowień i cudów czynionych przez Chrystusa oraz przypowieści, które są obrazowym elementem nauczania Chrystusa. Autorem drugiej Ewangelii jest święty Marek. Nie był on bezpośrednim świadkiem opisywanych przez siebie wydarzeń. Marek był towarzyszem apostoła Pawła i brał z nim udział w pierwszej podróży misyjnej. Święty Marek spotkał się także ze świętym Piotrem. Ewangelia, którą napisał, jak podaje tradycja, jest spisaną relacją właśnie świętego Piotra, który był bezpośrednim uczestnikiem działalności Jezusa i świadkiem jego męczeńskiej śmierci. Kolejna Ewangelia spisana jest przez świętego Łukasza. Łukasz z zawodu był lekarzem. Podobnie jak święty Marek, Łukasz towarzyszył świętemu Pawłowi w wyprawach misyjnych. W historii Jezusa Chrystusa na pierwszy plan wysuwa on mękę i zmartwychwstanie. Trzecia Ewangelia rozpoczyna się od zapowiedzi narodzin Jana. Anioł pański Gabriel zapowiedział Zachariaszowi, że jego żona urodzi mu syna. Ten sam anioł Gabriel po sześciu miesiącach został powołany przez Boga do Nazaretu i zapowiedział dziewicy Maryi, że pocznie i urodzi Jezusa, Syna Bożego. Czwarta Ewangelia świętego Jana rozpoczyna się słowami: Na początku było Słowo, a Słowo było u Boga i Bogiem było Słowo. Wszystko przez nie się stało, co się stało, a bez Niego nic się nie stało, co się stało. Jak rozumieć te tajemnicze wersy? Mowa tu o Chrystusie, który był człowiekiem Bogiem. Bóg Ojciec posłał Chrystusa między ludzi, aby głosił Słowo, to znaczy nauczał o Bogu, głosił boskie przykazania, Bożą sprawiedliwość.
Jan Ewangelista zmarł około sto trzeciego roku. Jako jedyny z dwunastu apostołów umarł śmiercią naturalną, a nie męczeńską. Tłumaczy się ten fakt obecnością Jana pod krzyżem, na którym umierał Jezus. Jan cierpiał razem z Chrystusem i dlatego Bóg oszczędził mu śmierci męczeńskiej. W Warszawie na Placu Teatralnym w kościele pod wezwaniem świętego Jana Apostoła znajdują się relikwie tego ewangelisty. Kolejna część Nowego Testamentu to Dzieje Apostolskie, księga opisująca początki Kościoła po wniebowstąpieniu Jezusa. Następna część to zbiór listów pisanych przez apostołów. Jest tu trzynaście listów świętego Pawła z Tarsu, jest jeszcze osiem listów autorstwa innych apostołów. Ostatnią częścią Nowego Testamentu jest objawienie świętego Jana, słynna Apokalipsa. Najbardziej tajemnicza księga, fascynująca od tysięcy lat nie tylko wiernych, ale także artystów. Apokalipsa jest opisem końca świata, sądu ostatecznego i powstania nowego świata. Wszystkie te wydarzenia ujrzał w swym widzeniu i opisał święty Jan. Jest to najtrudniejsza do zrozumienia księga. Zawiera ogrom obrazów symbolicznych, które można różnie interpretować. Według najnowszych badań do najstarszych fragmentów Nowego Testamentu należą listy Pawła z Tarsu. Jednak niektórzy bibliści twierdzą, że najstarsza jest Ewangelia świętego Mateusza. Uważa się, że Dzieje Apostolskie i Apokalipsa są dziełami znacznie późniejszymi. Mogły zostać spisane po sześćdziesiątym roku, po narodzinach Chrystusa, choć niektórzy badacze twierdzą, że powstawały nawet w latach osiemdziesiątych naszej ery.